Cześć, z tej strony Partyzant z miasta. <clears throat> Słuchajcie, dzisiaj gościmy na strzelnicy 11 listopada, piękne święto, czołem Wielkiej Polsce. Dzisiaj jest trochę zimno, dlatego <laughs> cała ta maskarada. Jest trochę cieplej po prostu w tym. Dzisiaj chciałbym postrzelać z przyrządów celowniczych tak zwanych otwartych. W tym przypadku akurat będzie to, no tradycyjnie mówić, szczerbinka i muszka. I chciałbym Wam powiedzieć, pokazać, jak wyglądają cele na różnych odległościach. Powiedzmy sobie, to będą odległości 10, 20, 50, 100 metrów. <clears throat> I do którego z tych celi no, da radę po prostu strzelać w ten sposób, takimi urządzeniami do celowania. To nic, zapraszam. Słuchajcie, w tym celu użyjemy takich przyrządów, no jak miarka, żeby zmierzyć po prostu odległość. To jest akurat miarka 50 metrów. <clears throat> Użyjemy takiego popera, szczura. Użyjemy takiego celu, tarczy i użyjemy takich zakrętek po prostu po słoiku, no żeby zobaczyć po prostu, jak te cele, w jakiej odległości wyglądają. Dlatego wybrałem taki po prostu pomarańczowy, żeby był jasny, widoczny cel. No słuchajcie, tak wyglądają cele. One są umieszczone w odległości 10, 30, 50 metrów. <clears throat> Między 10 a 30 metrem na 25 metrze jest jeszcze umieszczony ten poper w postaci tego szczura takiego. Ja może to przybliżę i pokażę Wam, jak to wygląda. 10. O, tutaj jest ten poper. 30 metrów i tam jest 50. Słuchajcie, na 100 metrów nawet nie rozstawiałem <laughs> celu, bo to nie ma, no nie ma po prostu najmniejszego sensu. Już przy 50 metrach raczej nie ma to jakiegoś większego sensu, nie? No zobaczymy, jak mi wyjdzie na otwartych przyrządach w odległości 30 metrów, a chcę zaznaczyć, że ja nie mam żadnej korekty wzroku, no i dosyć często no, trenuję, tak, strzelanie, więc no zobaczymy, co wyjdzie. Słuchajcie, do każdego celu wyślę cztery śruty, no i potem zobaczymy, jak to po prostu wyszło. Ok? No dobra, to zaczynamy.
Słuchajcie, mniej więcej będzie to wyglądało tak. Nie wiem, czy to scharakteryzuję, ale może potem jeszcze pokażę. No dobra, pierwszy cel 10 metrów. Cel jest dosyć widoczny, <clears throat> nie ma problemu. Możemy strzelać. Raz, dwa, trzy. No powiedzmy sobie jeszcze na te 10 metrów naprawdę wiem, w co celuję. Widzę po prostu ten cel i powiedzmy sobie, strzela się dosyć fajnie. Dobra, to był czwarty strzał. <clears throat> Teraz 30 metr. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Na 30 metrze. Oczywiście pozycja stojąca, wolna. No, coś tam celujemy, ale jakoś, powiem Wam, już jest taka troszeczkę orientacyjna. No. <clears throat> Nie widzę po prostu tego środka, czyli tej szóstki, siódemki, ósemki. Widzę tylko jakiś tam czarny punkt i po prostu staram się w niego trafić. Aczkolwiek coś tam strzeliło. Aczkolwiek no troszeczkę tak na wyczucie już strzelam. <clears throat> Jakbym miał lunetę, to oczywiście ten strzał byłby precyzyjny. Ok, to był czwarty. No i teraz 50 metr. Choć muszę Wam powiedzieć, wiecie co, ja ten 50 metr może przybliżę. Aczkolwiek powiem Wam, że to już będzie Oj, coś tam strzeliło, coś tam trafiło. <laughs> Ale <clears throat> to naprawdę tutaj no chyba <laughs> bardziej łut szczęścia niż większy łut szczęścia niż więcej umiejętności, tak szczerze mówiąc. Dwa, aczkolwiek muszę Wam powiedzieć, że tam już wcale tego punktu praktycznie nie widzę. Tego czarnego. Celuję po prostu w białą kartkę, <clears throat> w biały punkt. Trzy, jeszcze jeden. No ciężko się celuje. No mam nadzieję, że tam przynajmniej białe pole zaliczę. Aczkolwiek muszę jeszcze powiedzieć, że czwarty, że dzisiaj jest dosyć <clears throat> fajna pogoda na strzelanie, bo mimo tego, że jest zimno, ale nie ma wiatru, więc jakichś większych poprawek tam też nie muszę brać. No dobra, słuchajcie, zobaczymy, co nam się udało zestrzelić. Okay. Będzie może trochę... No tutaj żeśmy oczywiście zaczęli od zera, tak? No idziemy do pierwszego celu, który jest na 10 metrze. Proszę. Co nam się udało tutaj zestrzelić? O, tutaj dość ładnie. Skupienie ok. No ale to było 10 metrów, tak więc jest ok, idziemy dalej. Słuchajcie, tutaj jest ten <laughs> popper na 25 metrze, ale ja nawet do niego nie strzelałem, tak szczerze mówiąc. A uznałem, że to nie ma sensu. No i tutaj jest ten cel na 30 metrze. Nie wiem, czy to będzie widać. Ok. I tutaj udało nam się jeszcze, no powiedzmy sobie, no nie jest źle, tak? Nie jest źle. Aczkolwiek jakby była luneta, Na pewno byłoby lepiej. Idziemy teraz na 50 metr. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że to <laughs> nie jest zupełnie 50 metr. To jest 49,5 metra. Tu jest dopiero 50. Czyli powiedzmy sobie, od tego jest jakieś, no powiedzmy sobie pół metra, tak? <laughs> Czyli 49,5 metra. I co tutaj my mamy? Ósemka. A, nie. <laughs> Chyba raczej bym wyeliminował ten tutaj środeczek. To był pierwszy strzał na odległości 10 metrów. I później chyba te cztery strzały to są tutaj. Choć muszę powiedzieć, że jak na 50 metr celowanie generalnie w ślepo, no w białą karteczkę, no nieźle, ale dla mnie osobiście to już nie jest żadna zabawa. To było raczej trochę szczęście. Strzelałem mniej więcej stamtąd. Może przybliżę. O. Także kolejne 50 metrów, jakie bym miał do oddania, i to byłaby odległość 100 metrów, to jest tam koło tego kulochwytu. Także o, to już nie miało najmniejszego sensu ustawiać po prostu celu. Dobra, słuchajcie, zabieram zabawki. Chciałem pokazać, jak wyglądają cele, w jakiej odległości, jak się strzela po prostu z takich przyrządów otwartych typu muszka i szczerbinka. No i może jeszcze temat omówię, więc nie żegnam się. Słuchajcie, jeszcze Wam pokażę te cele takie, które miałem tutaj do pokazania. To są pokrywki po prostu od słoika i jeden taki kapsel od butelki. Ja je zmierzę, ile to ma. Słuchajcie, 8 cm, 8, powiedzmy sobie 8,5, 8,5 cm. A ten mały kapsel ma centymetrów 4. 4 centymetry. Słuchajcie, ja je teraz zaniosę, powiedzmy sobie, na ten 50 metr i zobaczymy po prostu, jak to będzie widać. Ok? To za moment wracam. Dobra, słuchajcie, jest to na 50 metrze, ale to też bez sensu trochę zrobiłem. Słuchajcie, tego generalnie nie widać. Ja wiem, że <clears throat> kręcąc ten film, no trzeba wziąć po prostu pod uwagę jakąś tam korektę, prawda? No, my tego tam nie zobaczymy tak jak swoim okiem, ale uwierzcie mi, Widzę biały punkt, tą tarczę i jest tam jakiś taki kolor pomarańczowy, ale on jest zupełnie za mgłą. Na pewno precyzyjnie by w to nie dało się strzelać, aczkolwiek no można byłoby się skupić, tak, na tym celu, ale byłby to zupełny fart. Dobra, słuchajcie, teraz przestawię te jasne punkty, te zakrętki na 30 metrów. Zaraz wracam. No słuchajcie, to jest 30 metrów, ja przybliżę. O, 30 metrów. No powiem Wam, w sumie podobna historia. Niby troszeczkę lepiej widzę, za tej mgły to bardziej się pokazały te cele, ale dalej by to nie było komfortowe strzelanie takie, tylko no troszeczkę na chybi trafił. Więc 30 metrów myślę, że to też nie jest komfortowe strzelanie z wolnych przyrządów celowniczych. Dobra, już może nie będę, chociaż może jeszcze przybliżę te cele na 10 metrów. Zobaczymy, jak to widać z 10 metrów. No jesteśmy teraz na 10 metrach. No słuchajcie, już o wiele lepiej. Może przybliżę. No myślę, że teraz <laughs> nie byłoby problemu. Można strzelać, nawet oddam jakiś strzał. Proszę bardzo. Da się. Na 10 metrów. Owszem, myślę, że na 15 metrów też by dało radę. Może i na 20. Mówię o takim precyzyjnym strzelaniu bardziej, no jeżeli możemy to tak nazwać. Natomiast powyżej chyba 20 metrów to już jest takie trochę chybi trafił. No chyba że ktoś chce postrzelać sobie tam do puszki, mniej jakieś takie precyzyjne strzelanie, więc no oczywiście, no jak najbardziej. No ale jak ktoś chce tam strzelać w takie cele, powiedzmy sobie 5-10 centymetrów, to już raczej tego nie widzę. Słuchajcie, no dobra, ale tu jeszcze mamy tego szczurka. No jego też by wypadało strącić. On jest w odległości 15 metrów. No i zobaczymy, czy się uda. Czy się uda. No szczurek trafiony, ale niestety w kryzę nie trafiłem. Jeszcze raz może spróbuję. Ech.
No zobaczymy. <laughs> Jeszcze jedna szansa. Także widzicie, to nie jest takie proste. Oczywiście ja na co dzień nie strzelam z wolnych przyrządów, tylko z lunety, więc, że tak powiem, no mogę nie mieć takiego oka, tak? Może ten trening na tych wolnych przyrządach, jakbym sobie tam zrobił jakiś czas, może i te wyniki byłyby lepsze. Natomiast jakby pogoda może też była taka bardziej słoneczna, ten cel może byłby faktycznie lepiej widoczny, chociaż no, ja to kręcę w godzinach 13, więc jest dosyć jasno, no może tego słońca brakuje i byłoby lepiej. No coś mi nie daje spokoju ten szczurek. Nie potrafię mu strzelić. No dobra, potrenuję. Słuchajcie, także może dzisiaj podsumowując te dzisiejsze strzelanie na tych przyrządach otwartych typu muszka, szczerbinka, ja uważam tak. 10, powiedzmy sobie 15 metrów. Można tu jeszcze w miarę mówić o jakimś precyzyjnym strzelaniu. Powyżej 15 metra raczej jest to łut szczęścia przy odrobinie umiejętności. Także polecam raczej montaż lunet na tego typu wiatrówkach. Zwiększa wtedy się ten dystans, precyzja tego strzelania. No i oczywiście lepsza zabawa. Więc jeżeli chcemy tam strzelać powyżej, powiedzmy sobie 20 metra, polecam właśnie lunetę. Ja dzisiaj strzelałem z kalibru 4,5, wiatrówka ze sprężyną gazową, 16,3 Joula. Pogoda dobra do strzelania, bezwietrzna, no aczkolwiek może brakowało trochę tego słońca. Poprawiło może by to faktycznie trochę widoczność tych celów, no ale nie zawsze mamy takie ładne pogody. Ok, to tyle. Na razie.